Reszel przywitał złotego medalistę Igrzysk w Tokio. Koncepcja obwodnicy Kętrzyna zaprezentowana. Porzucone, niechciane, zapomniane. Dzień dobry, Angelika Tołoczko. Zapraszam na wiadomości telewizji KTK. Emocje po letnich Igrzyskach Olimpijskich w Tokio nie słabną. Polscy sportowcy 4 razy stanęli tam na najwyższym stopniu podium. Wszystkie złota były dziełem rzucających młotem Anity Włodarczyk i Wojciecha Nowickiego. Dawida Tomali w chodzie na 50 km i lekkoatletów sztafety mieszanej 4x400 metrów. Wśród nich złoty medal przywiózł Karol Zalewski z Reszla.
Wyczyny polskiej reprezentacji na olimpiadzie w Tokio to powód do świętowania. Lokalne święto mieli również mieszkańcy Reszla, którzy wręcz puchli z dumy z osiągnięć Karola Zalewskiego. Sportowiec swoją ścieżkę kariery rozpoczynał właśnie tutaj, w swoim rodzinnym miasteczku. Tu mieszkają jego rodzice, przyjaciele i znajomi. I to oni wyszli na ulicę, by przywitać swojego olimpijczyka.
Jesteśmy dumni, Reszel pęka w szwach z dumy, że mamy olimpijczyka z Reszla.
Nasz Reszelak, nasz chłopak. Nic ująć, nic dodać. Łezka się wokół kręci. Czekamy na to przywitanie.
Jesteśmy wszyscy dumni, że osiągnął tak wielki sukces. To jest zdarzenie, które nie miało precedensu ani miejsca w naszej historii miasta, gminy, myślę, że i powiatu. Czujemy wielką radość, jesteśmy ogromnie dumni. Mamy nadzieję, że te sukcesy będą jeszcze powielane przez następnych młodych ludzi z Reszla.
Na bohatera z Tokio czekali także młodzi sportowcy z klubu Orlęta Reszel, w którym on sam kiedyś grał w piłkę nożną. Dla dzieci spotkanie z olimpijczykiem to nie lada przeżycie, ale i motywacja do pracy. Śledzisz Karola karierę?
Tak.
Co on takiego dokonał, powiedz?
Zdobył medal złoty.
Chciałbyś też taką ścieżkę kariery zrobić?
Tak.
A w jakim sporcie?
W piłce nożnej.
I na kogo wy czekacie, chłopaki?
Na Karola Zalewskiego.
A kto to taki?
Mistrz biegów olimpijskich w sztafecie.
W tłumie Reszelan czekających na Karola Zalewskiego byli jego rodzice, którzy podzielili się z nami towarzyszącymi im emocjami.
Niesamowicie szczęśliwy. Przeżycia dał nam tyle, że Aż ciarki po nas chodzą, ale musimy dalej żyć, bo dalej musi pracować. Chociaż osiągnął już wszystko praktycznie, ale mówi, że jeszcze dalej będzie pracował.
Wyrzeczenia wyrzeczeniami, ale on po prostu od początku był zainteresowany, zawsze wykonywał wszystkie zadania związane ze sportem bardzo dobrze i łączył to razem z nauką. Także nie było większych problemów.
No to jak się mama czuje,
No bardzo dobrze.
że dzisiaj powitamy mistrza?
Bardzo dobrze się czuję. No jestem szczęśliwa, wiadomo. Urodziłam, wychowałam, a dzisiaj mam taki sukces razem z dzieckiem i z rodziną całą.
Ja nie jestem sportowcem, a żona bardziej. Ona nawet i do dziś w tenisa gra. Ja bardziej sprawy wytrzymałościowe, zdrowotne w tym kierunku. Myślę, że przekazałem jemu właśnie to.
W końcu przyjechał. Towarzyszyły mu dźwięki syren, gromkie brawa i piosenka zespołu Queen We Are the Champions. Olimpijczyk chyba nie spodziewał się takiego powitania.
Tutaj rodzice dawali znać, że coś tutaj się będzie przy ratuszu działo, ale na pewno nie, że aż tak dużo ludzi przyjdzie i że pół miasta tutaj będzie na nas czekać.
No to jak się czujesz z tym wszystkim?
No super, rewelacyjnie, cały się trzęsę, w ogóle nie mam pytań. Nie spodziewałem się, że Reszel może być tak przygotowany na przyjazd olimpijczyka. Jeżeli chodzi o emocje olimpijskie, no to najwyższe cele chyba zostały spełnione gdzieś. 12 lat trenowania lekkiej atletyki, 6 lat trenowania piłki nożnej tutaj w Reszlu. Tak naprawdę, no, widzę tutaj trenerów z Reszla, z ludzi znajomych, no gdzieś ta praca została zwieńczona, myślę, że tym właśnie fajnym medalem.
Karol Zalewski sięgnął po złoto podczas tegorocznych Igrzysk Olimpijskich. W biegu finałowym sztafetę tworzył wraz z Natalią Kaczmarek, Justyną Święty-Ersetic i Kajetanem Duszyńskim. Jak przyznał, emocje, które towarzyszyły mu wtedy, są nieporównywalnie mniejsze od tych, które zafundowali mu mieszkańcy Reszla.
Nie spodziewałem się takiego powitania w Reszlu. Powiem szczerze, że całe ciało mi się tak trzęsie, że nie było czegoś takiego nawet na podium olimpijskim, kiedy słyszeliśmy Mazurka. Także to są na pewno emocje, które zostaną we mnie do końca życia. Widzę tutaj sporo ludzi, sporo znajomych, sporo znanych twarzy, małych sportowców, którzy pewnie dążą do podobnych celów, chociaż ja o złocie olimpijskim nie marzyłem, marzyłem jedynie o medalu olimpijskim. Powiedziałem, że w mojej konkurencji zdobycie złota olimpijskiego graniczy z cudem i ten cud najprawdopodobniej się wydarzył. O Boże, nie wiem, co mam wam wszystkim powiedzieć, naprawdę.
Olimpijczykowi z Reszla towarzyszyli jego dziewczyna i trener, który zdradził zebranym, co czeka Karola Zalewskiego jeszcze w tym sezonie.
31 sierpnia Karol będzie tutaj biegał w Olsztynie na meetingu upamiętniającym jego pierwszego trenera Zbigniewa Ludwichowskiego. Plany to oczywiście są Mistrzostwa Świata za rok, Paryż 2024. To tyle, jeżeli chodzi o sportowe aspekty, natomiast ja pierwszy raz jestem w takiej sytuacji. Naprawdę trochę jestem zdenerwowany, ale nie spodziewałem się aż takiego ciepłego przyjęcia, że tyle osób się pojawi. Medal olimpijski na pewno jest to spełnienie marzeń Karola, jak powiedział, nawet ja też się nigdy nie spodziewałem, zawsze po cichu marzyłem o jakimś tam finale olimpijskim i może medalu gdzieś tam, natomiast mistrz olimpijski, co tu dużo mówić, to samo mówi, sam sukces mówi sam za siebie, że tak powiem.
Po części oficjalnej mistrz olimpijski został dosłownie obsypany kwiatami. Oczywiście każdy chciał również zrobić pamiątkowe zdjęcie z Karolem Zalewskim i jego złotem.
Budowa obwodnicy Kętrzyna nabiera rozpędu. Podczas konferencji prasowej w ubiegłym tygodniu została zaprezentowana koncepcja przebiegu drogi, która ma omijać nasze miasto. Informacjami na ten temat podzielili się Marcin Kuchciński, wicemarszałek województwa warmińsko-mazurskiego, Waldemar Królikowski, dyrektor Zarządu Dróg Wojewódzkich, Michał Kochanowski, starosta kętrzyński oraz Ryszard Niedziółka, burmistrz Kętrzyna.
To dla Kętrzyna historyczna chwila, bo mówimy o tym, co się dzieje tu i teraz, a nie o marzeniach. A właśnie w sferze marzeń, w sferze życzeń pozostawała obwodnica Kętrzyna chyba już od 20 lat. Dzięki bardzo dobrej współpracy z Zarządem Województwa, Zarządem Dróg Wojewódzkich udało się przygotować koncepcję i projekt obwodnicy Kętrzyna. Zakłada ona wybudowanie drogi, która będzie miała długość około 13 km. Szerokości 7. Zaprojektowany wariant zakłada również budowę skrzyżowań, rond, chodników i również ścieżek rowerowych, ale nie w pełnym zakresie, tylko przy tych skrzyżowaniach i między tymi promieniami, gdzie w tej chwili istnieją lub są planowane ścieżki rowerowe. Przewidziany jest też most nad rzeką Guber i wiadukt kolejowy. Inwestorem jest oczywiście Zarząd Dróg Wojewódzkich. My jesteśmy beneficjentem tej drogi i Myślę, że również beneficjentem jest społeczność lokalna, nie tylko miasto Kętrzyn, ale i powiat, i gmina Kętrzyn, bo obwodnica to jest bardzo, bardzo ważny element, bardzo ważny czynnik rozwoju naszego miasta. Wierzę, że to wszystko dla naszego wspólnego dobra. Dziękuję bardzo panu marszałkowi, panu dyrektorowi za współpracę i obiecuję, że będziemy wspierać w realizacji tej inwestycji.
Jakiś czas temu spotkaliśmy się, gdy pojawiła się koncepcja, wizja, możliwości tak naprawdę wstępne powstania obwodnicy, tak jak pan burmistrz powiedział, na którą wszyscy mieszkańcy mocno czekają i zawsze była w sferze marzeń. Pojawiła się możliwość finansowania, ruszyliśmy z pracami, ogłosiliśmy przetarg na koncepcję. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy możemy zaprezentować tą koncepcję, dzięki której w kolejnych etapach zlecić projekt przekazać do uzyskania pozwolenia i w momencie, kiedy uzyskamy finansowanie, oczywiście równolegle prowadzimy rozmowy, żeby to się stało, będziemy mogli ruszyć z pracami.
Jesteśmy na etapie, po etapie analiz technicznych. Mamy przygotowany projekt koncepcyjny przebiegu tej obwodnicy, szczegółowych rozwiązań, jeśli chodzi o rozwiązania skrzyżowań z przyległymi drogami, a więc generalnie <clears throat> wybranym wariantem jest tutaj wariant skrzyżowania z rondem. Klasa tej drogi to jest klasa Z, co oznacza, że musi mieć 3,5 metra szerokości, pobocza 1,25 m. Tam, gdzie są wymagane, będą budowane chodniki, tak jak aby zapewnić bezpieczeństwo. Cały projekt jest weryfikowany pod kątem bezpieczeństwa. To jest jedna weryfikacja, która jeszcze czeka ten projekt. A więc wszystko to, co się wydarzy na tej drodze, ma zapewnić maksymalne bezpieczeństwo. I druga rzecz, która jest w tej chwili opracowania, chyba jeszcze ważniejsza w dzisiejszych czasach niż bezpieczeństwo, to są opracowania środowiskowe. Więc tutaj też jeszcze mogą być zmiany. To są zmiany, które mogą wynikać na przykład budowa ekranów akustycznych, przejść dla zwierząt, wszystko to, co związane jest z ochroną środowiska i tego dzisiaj jeszcze nie wiemy. Ta koncepcja, którą mamy dzisiaj, to jest wynik pracy inżynierów, a więc tych, którzy tworzą tą techniczną część opracowania. Żeby było bezpiecznie, analizę bezpieczeństwa robią inni inżynierowie, którzy po prostu oceniają to, czy to jest bezpieczne i to jest ten etap, który dzisiaj jesteśmy. A że mamy mało czasu, to dzisiaj przyjechaliśmy z tym projektem. Będzie możliwy na stronach, jest możliwy na nas, tak, żeby po prostu ludzie mogli się z tym zapoznać, bo jeszcze dziś możliwe są zmiany.
Porzucone lub nieużywane od wielu miesięcy samochody, które blokują miejsca parkingowe, to problem wielu mieszkańców miast. Wraki widoczne są również w innych miejscach, przy drogach lub w szczerym polu. To z kolei element wizualnie negatywny wpływający na krajobraz.
W Kętrzynie i w powiecie kętrzyńskim również widuje się takie auta. O tym, że ich właściciel je porzucił, najczęściej świadczą przebite koła czy powybijane szyby. Inne to klasyczne wraki, spalone, pocięte czy rozbite. Szpecą, straszą i denerwują, szczególnie gdy blokują na przykład tak cenne w dzisiejszych czasach miejsca parkingowe. Jak pozbyć się takiego samochodu?
Najpierw musimy stwierdzić, czy to jest wrak, czy nie, jakie są przyczyny, czy on od dłuższy czas już stoi nieczynny i dopiero wtedy podejmujemy dalsze decyzje, dalsze działania. Ustalamy właściciela pojazdu, rozmawiamy z nim, co się stało, dlaczego tak jest, czy ma badania techniczne przeszedł ten samochód, czy ma aktualne. Nieraz, nie dwa mieszkańcy mają takie odczucie, że faktycznie jest to wrak, bo stoi miesiąc, dwa, trzy, zabiera miejsce parkingowe, ale jednak w myśl przepisów, zasad i właśnie właściciela jest to samochód, który no po prostu używany jest odświętnie, od czasu do czasu. Fakt, nie mówię, że nie, są i wraki, którymi się zajmujemy, ustalamy i wtedy akurat no, jak gdyby dążymy do tego, żeby właściciel usunął ten samochód.
Jeżeli wrak zalega na drodze publicznej, w strefie zamieszkania lub w strefie ruchu mogącej stanowić fragment osiedla, procedury pozbycia się niechcianego pojazdu są jasne. Należy zadzwonić do Straży Miejskiej lub na policję i zgłosić problem. Użytkownik pojazdu ma od 3 do 14 dni na podjęcie działań. Co w chwili, gdy tych działań nie podejmie?
W przeciągu okresu czasu właściciel nie usunie tego pojazdu, gmina, czyli gmina miejska w naszym przypadku, ma obowiązek po prostu przeniesienia tego samochodu w inne miejsce, miejsce parkingowe.
Koszty holowania i postoju pokrywa właściciel lub posiadacz samochodu. Na jego odebranie ma czas do 6 miesięcy. Po określonym terminie auto przechodzi na własność gminy, która może ogłosić przetarg na jego zbycie lub po prostu poddać utylizacji. Przepisy prawa o ruchu drogowym jasno wskazują, że usunięcie z miejsca parkingowego porzuconego pojazdu jest możliwe, ale jest jeszcze druga strona medalu. Wiele zależy od tego, na jakim terenie samochód został porzucony. I tu sprawy się komplikują.
Problemy natury prawnej pojawiają się dopiero wtedy, gdy wrak parkuje na niedozwolonym terenie, np. na terenie prywatnym. Służby takie jak policja lub Straż Miejska usuną auto, jeżeli nie posiada ono tablic rejestracyjnych lub jego stan wskazuje, że nie jest on używany.
Inaczej w przypadku samochodów porzuconych na drogach wewnętrznych. Straż Miejska czy policja mogą interweniować tylko w przypadku, kiedy wrak zagraża bezpieczeństwu. W teorii może go usunąć również zarządca terenu, np. wspólnota mieszkaniowa. Niestety nie jest to zadanie takie proste.
Artykuł 130a Prawa o ruchu drogowym reguluje kwestię, kiedy można usunąć pojazd na koszt właściciela przez służby mundurowe.
Samochód może być odholowany przez policjantów na koszt właściciela, gdy został on pozostawiony w miejscu, gdzie jest to zabronione i utrudnia ruch lub w inny sposób zagraża bezpieczeństwu. Samochód taki również zostanie odholowany, kiedy kierujący nie może udowodnić opłacania składki ubezpieczenia tzw. OC. Pojazd pozostawiony bez tablic rejestracyjnych lub jego stan wskazuje na to, że nie jest używany, czyli tak zwany porzucony wrak, również może zostać odholowany. Również taki pojazd może być odholowany, jeżeli jego stan techniczny zagraża bezpieczeństwu ruchu drogowego, powoduje uszkodzenie drogi albo narusza wymagania ochrony środowiska.
Osoba, która porzuciła pojazd na drodze publicznej, musi się liczyć z możliwymi konsekwencjami. Kary finansowe przewidziane przez prawo są dotkliwe. Porzucenie wraku w miejscu publicznym może skutkować mandatem w wysokości 500 zł. Jeśli samochód zagraża bezpieczeństwu, sprawa może się skończyć w sądzie, który może nałożyć na właściciela pojazdu lub posiadacza grzywnę wynoszącą 1500 zł. Dodatkowo właściciel lub posiadacz pojazdu musi liczyć się z kosztami usunięcia, holowania, przechowywania na parkingu depozytowym oraz późniejszą ewentualną utylizacją.
Zakończył się właśnie czwarty plener malarski Terapia Sztuką. Tradycyjnie już artyści oraz pacjenci z Zespołu Opieki Zdrowotnej w Reszlu spotkali się, by wspólnie tworzyć. Zwieńczeniem tej współpracy była wystawa prac, którą możemy oglądać w Miejskim Ośrodku Kultury.
Tradycyjnie już grupie artystów przewodził znany karykaturzysta Mirosław Krzyśków. Tym razem malarze i pacjenci ZOZ-u zmierzyli się z tematem Zawsze młodym być.
Plener jest organizowany przez Zespół Opieki Zdrowotnej w Reszlu przy współpracy ze Stowarzyszeniem Artspiracja oraz z artystami z kręgu. Plener polega nie tylko na tym, że my gdzieś tam siedzimy w polu i malujemy, my współpracujemy na co dzień przed południem z pensjonariuszami Zespołu Opieki Zdrowotnej. I jest to o tyle ciekawe, że będąc już teraz na czwartym, Ci ludzie się zmieniają, bo to nie jest stała tam ekipa, ale zauważyłem, że ludzie odbierają to w taki sposób, dla nich, myślę, jesteśmy taką odskocznią od tej codzienności, nie? Bo przychodzą artyści, współpracują, robią. Oni robią pracę, co roku robią jakiś obraz, jakieś dzieło, które tam zostawiamy im, oni sobie zostawiają. Natomiast nasze prace po plenerze, czyli te prace po wystawie poplenerowej tutaj, wędrują do Zespołu Opieki Zdrowotnej na korytarz, salę i pomagają tym ludziom, myślę, że pomagają w rozbiciu takiej nudy, szarości.
O tym, jak ważne dla pacjentów Zespołu Opieki Zdrowotnej w Reszlu jest spotkanie ze sztuką, opowiada dyrektorka placówki.
Bardzo rozwijają te zajęcia. Ogólnie pacjenci później chcą sami malować. Pani prowadząca zajęcia im to umożliwia. Kupujemy płótna, kupujemy farby, tworzą przepiękne prace, z których również już można zrobić małą wystawę prac właśnie wykonanych przez pacjentów. Prac, które właśnie nasi artyści mówią, że są naprawdę dobrymi pracami, jak na osoby, które niejednokrotnie pierwszy raz trzymały pędzel w ręku. W tym roku mamy jedną pacjentkę, która po namalowaniu obrazku się po prostu rozpłakała. Powiedziała, że to ona pierwszy raz namalowała obrazek. To są rzeczy, które zostają u nich na bardzo długo i chętnie wracają wspomnieniami i chętnie właśnie, tak jak powiedziałam, malują później sami, jak już uczestnicy pleneru nas opuszczają. Niestety przyjeżdżają tylko na tydzień, w związku z czym później zostają prace, potem zostają wspomnienia i nowe obrazy pacjentów powstają.
Okazuje się, że również dla samych artystów twórczo spędzony czas z pacjentami reszelskiej placówki jest bardzo ważny i wiąże się z wieloma emocjami. To połączenie jest tak silne, że niektórzy specjalnie planują swój czas, by znowu przyjechać na plener.
Nie mogłem się doczekać przyjazdu tutaj. Przede wszystkim dzisiaj mieliśmy zajęcia z pensjonariuszami. No, dla mnie to jest niesamowite doświadczenie, bo jednak te biedaki no są tak, jak tak sytuacja wygląda, a nie inaczej, a jednak to zainteresowanie jakieś było widać przez momencik u nich w oczach, żeby się oderwali na moment od tej innej rzeczywistości, nie? Która jest. I malowaliśmy i miałem kwiaty, malowałem. Nikola, która zaraz tutaj z Warszawy, malowała im ptaszki. I oni naprawdę wpatrywali się i jeden z pensjonariuszy rzeczywiście się dopytywał. Ja myślę, że jest świetna atmosfera w ogóle w tym dworku, gdzie malujemy razem ze zwierzakami, <laughs> kurkami, I z tymi ludźmi, którzy prowadzą ten dwór, to jest nieprawdopodobne. Można się szwendać, chodzić, malować, robić mnóstwo innych rzeczy, iść popływać. No pogoda jest taka pół na pół, ale to akurat sprzyja nastrojowi czasami. Ja się bardzo cieszę i zawsze czekam na... Akurat mam zawsze w grafiku ten wyjazd tutaj, nawet na tydzień do Reszla.
To zetknięcie się z tymi ludźmi to jest w ogóle inna atmosfera. Ja w ogóle pierwszy raz pośród takich ludzi rysowałam. I to było dosyć trudne, bo ja nie lubię strasznie, przyznam się, nie lubię przy kimś rysować, to mnie trochę krępuje. Ja wolę taką bardziej izolację, ale jednak jeśli chodzi o tych ludzi, to myślę, że no to było im potrzebne po prostu. Musiałam się przełamać, takie pierwsze zderzenie, <laughs> mogę powiedzieć. No, pastela sucha, no różnych technik próbuję, eksperymentuję. Po prostu czuję się lepiej w pastelach teraz, co zaczęłam od początku wakacji właśnie te ptaki robić.
Pracę uczestników Międzynarodowego Pleneru Malarskiego Terapia Sztuką można podziwiać w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury w Reszlu. Organizatorzy planują już jego piątą edycję, by za rok, zainspirowani pięknem naszych ziem, znowu tworzyć kolejne obrazy.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.